A co jeśli powiemy Ci, że Twoja łazienka może całkowicie się odmienić? Jeszcze dziś? Bez długiego remontu. Bez hałasu. Bez stresu. Tylko 8 godzin dzieli Cię od przestrzeni, która będzie nie tylko piękna, ale i wygodna na co dzień. Zobacz, jak dzięki sprytowi, precyzji i nowoczesnym rozwiązaniom Wall Comfort od Schedpol, zwykła łazienka zyskuje zupełnie nowe życie. Ta metamorfoza to nie magia, to nowy standard. Zostań z nami i przekonaj się, jak niewiele potrzeba, by poczuć różnicę. Zobacz, jak wyglądała metamorfoza łazienki u jednego z naszych klientów. Rozpoczynamy dzień od wniesienia wszystkich niezbędnych produktów i materiałów. Przystępujemy do demontażu. Stara wanna zostaje usunięta, gruz wyniesiony, a miejsce dokładnie posprzątane. Gruntujemy podłoże, przygotowując je do dalszych prac. Czas na docinanie ścianki na odpowiedni wymiar oraz wykonanie podbudowy posadzki tak, by dostosować ją do poziomu odpływu. Montujemy przyłącza wodne i przeprowadzamy test szczelności, aby upewnić się, że wszystko działa jak należy. Dopasowujemy ściankę i ukrywamy instalacje wodne w jej konstrukcji. Montujemy pozostałe ścianki kabiny. Instalujemy syfon i przeprowadzamy kolejny test szczelności.
Zdejmujemy folię ochronną z brodzika i ścianek. Następnie dopasowujemy brodzik do odpływu i skręcamy syfon. Przystępujemy do silikonowania wszystkich newralgicznych miejsc. Prace dobiegają końca. Całość gotowa sprawnie, czysto i zgodnie z planem. Metamorfoza łazienki od demontażu wanny do gotowego prysznica zajęła zaledwie 8 godzin.